Co wybierasz, kochanie? Diamenty od Smorowskiego? Słuchajcie, wędrujemy sobie po galerii. Jaki mam przypadek? Podchodzi do nas taki starszy dziadzio, starszy pan. Podchodzi do nas.
Ja tu wchodzę.
Dobra, wejdź proszę. I mówi tak, i mówi tak. Panie, panie. O tak patrzę, kurwa, na mnie wyszło, nie? Podchodzę, mówię, co jest, mistrzuniu? Mówię, co jest, ziomuś, mordo? A on mówi, ale żeś się pan upaćkał na tym mordzie. <laughs> Mówię, nie no, wiecie co? W pierwszym aż niedowierzanie. Ale mówię, chuj. Mówię, niech mu będzie. Wiecie, jak go załatwiłem? Mówię mu tak. Panie, wczoraj było Halloween, czy tam przedwczoraj. Wymalowali mnie, chodziłem, mówię, zbierałem cukierki, zbierałem wszystko. Mówię, jest najlepszy numer, że w poniedziałek, czy tam we wtorek idę do roboty i nie mogę tego domyć. Mówię, panie, nie? Historia, on mówi, co pan powie? Ja mówię, no tak, panie. Wie pan, jaka będzie afera? Mówię, przecież mam kontakt z klientem. Mówię i tego, wszystko, panie, co teraz? On mówi, ja panu nie pomogę, ale powiem panu, rzucą się pan w oczy, panie. Taki jest pan pomalowany. <laughs> Mówię, no widział pan, mówię, no nie schodzi, nie schodzi. Mówię, coś muszę myśleć. <laughs> A dziad do mnie mówi, panie, a może byś pan Pumeksa spróbował? <laughs> Mówię, masakra, Pumeksa, no ale no cóż. Jak to się mówi, jeden woli ogórki, drugi ogrodnika córki.
Dobra, kończę.
Dobrze, kochanie, no. Za spokojnie.
Tymek, nie rozbieraj się, nie
Chyba miałaś rację, żeby jechać do tego Van Grafa, do Bydgoszczy, bo... Że nic, kochani. Wjeżdżamy. A co mają do zaoferowania? Zobaczymy.
Ładne kolor.
To się mówi, to shocking. Dobra, kochani, uciekamy. Na razie.